Witam serdecznie wszystkich kochanych moich widzów, witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na Palionowie i dzisiaj stwierdziłem, wiecie co? SpongeBoba trzeba przywitać w miarę git. Jest on krótko na serwerze, trzeba mu po prostu pokazać całe Palionowo, ponieważ chłopak nie wie do końca, co jest gdzie, co się w jakim miejscu znajduje, a to mu trzeba pokazać. Więc wiecie, no po prostu on musi być za, zajarzony tak naprawdę z tym wszystkim tutaj, musi wiedzieć po prostu, co jest gdzie. No i dzisiaj to oczywiście jest moim zadaniem, ja go po całym Palionowie oprowadzę, ponieważ jestem tutaj od samego początku, więc najłatwiej będzie mi to opisać, bo taki Yeti to pewnie nie wie o niektórych rzeczach, które tutaj były, jak go jeszcze nie było, więc wiecie, więc ja tutaj będę osobą, myślę, odpowiednią. Na samym wstępie jednak zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten piękny kanał, bo lecimy do trzystu koła, a no tam już niewiele brakuje, też wpadajcie na drugi kanał, on się tutaj wyświetla w karcie, jeżeli dodam, jeżeli nie dodam, to sorry, ale to wiecie, jak go szukać, Deyv Games po prostu wpiszcie, bo tam są mega dobre filmy i tam mamy zaraz sto tysięcy subów, nie? A wiecie, chcę dwa przyciski, bo tam wisi tylko jeden, a jak będą dwa, to w ogóle już będzie bomba. No a my rozpoczynamy. Ja mam elytrę na sobie, mam fajerwerki, więc bez zbędnego gadania lecimy do SpongeBoba! SpongeBob, kanciastoporty, lecimy do Ananasa. Jedziemy go zaprosić na Palionowo, żeby sobie, wiecie, tak podyskutować na temat każdego budynku, porozmawiać, po, pogestykulować też również. To wszystko będzie dzisiaj. Dobra, wbijam na chatę. Halo! SpongeBob!
Halo, halo!
SpongeBob! Siemano!
Już się użyję sobie.
Jaką masz elytrę fajną, jak to wygląda na tobie?
<laughs>
To wygląda jak taki spadochron. Nieźle. Słuchaj, SpongeBob, dzisiaj moim obowiązkiem jest poprowadzić cię po Palionowie, pokazać ci wszystkie niuanse, sztuczki, fajne rzeczy.
Słucham.
Wiesz, po prostu żebyś był ładnie oprowadzony, elegancko, żeby ci się mił, milej tutaj z nami żyło. Co ty na to?
Dobrze, no możemy iść, to chodź, chodź szybciutko, chodź.
Let's go, let's go, chodźmy, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Oj, ała.
Pyknij to, dobra, okej. Czy umiesz latać? Czy jesteś nauczony latania?
Zaraz się przekonamy. <laughs>
O kurde, dobra, uwaga. Czy SpongeBob leci? Let's go, leci!
O, coś tam umiem.
To jest, dobra. Dawaj na sam róg Palionowa, na sam róg. Tutaj przy szpitalu. Tu nie wiem, czy widzisz szpital, to jest pierwszy taki, to jest z boku budynek. Wylądujemy tutaj i odtędy będziemy sobie szli po kolei. SpongeBob!
Szpital? Gdzie? Widzisz mnie?
Tutaj, tutaj, na tak, druga strona na dole! Tu!
A tam! <laughs>
Yo! Elo, tu jest szpital. Dawaj, SpongeBob.
O, o kurde.
Nie! SpongeBob zginął, no nie, <laughs> widzowie, ale tragedia, dobra, to podlećmy po niego, dobra, weźmy mu elytrę, żeby... A ja mam w sumie jedną elytrę, dobra, to mu dam, tylko szybko, czy...
Już idę, już jestem.
Dawaj, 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 gdzie jesteś, w którym miejscu?
Przy sądzie.
O kurde!
<laughs> Przy sądzie jestem.
Jak ty... A, bo pewnie spawn pointa gdzie miałeś, dobra, chodź, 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 chodź. Myślałem, że się w gąbce, znaczy w tej, w pomidorze, znaczy, kurde, w ananasie się zrespisz. No dobra, no, pomyliło mi się, tak. Dobra, nie gadaj, SpongeBob, dawaj temę. A, dobra, to jakąś podpustów, pod, pod, podstawnicę będziesz potrzebował, czekaj. A, trzymaj.
Mam go...
A, no i po co ja się staram, dobra, dawaj, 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 temy. A więc tak, jak już zauważyłeś, pierwszym budynkiem tutaj jest szpital, tak, to, tak od...
Typa, umarłem w szpitalu. <laughs> <laughs>
<laughs> No fakty, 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 SpongeBob. Fakty, to się zgadza, umarłeś w szpitalu. Więc w sumie nie było łatwo, znaczy nie było bardzo łatwo ciebie uratować. A więc tak.
Dokładnie.
Jest szpital, w tym szpitalu miałem przeprowadzoną ja operację na łeb, ale to są bardzo długie historie, lepiej żebyś ich nie znał, bo to jest naprawdę... Oj, jak stąd do Rzymu historia, naprawdę bardzo długa, ale za to następny, następny budynek, chodź.
Oj. Ło, panie, daleko.
A w ogóle jak oceniasz szpital? To taka...
Szpital? No, ujdzie.
Pełni funkcję szpitala, pełni funkcję szpitala, nie?
Jak pełni, to dobrze, bo wyglądowo to nie wygląda.
No, no i git. Posterunek policji! Najbardziej znienawidzony budynek każdego na Palionowie. <laughs> Nie, no nie ma, nie ma na szczęście policjantów teraz, więc można sobie pochodzić, tak.
Uciekamy, chodź stąd, bo jeszcze nas zamkną za nic, chodź. <laughs> Nie ma?
Na szczęście policjanci zostali wylani z roboty. A wiesz w ogóle, kto był policjantem? Słuchajcie, to muszę powiedzieć.
To.
Bzyku. To był policjant. Serio. To jest konfident. Ja bym uważał na niego na twoim miejscu.
Konfident... O, okej, dobrze, dzięki.
No, naprawdę.
Ja już tu chciałem team, team żółte robić, a tu widzę, że...
Uważaj. Oj, musisz uważać, musisz uważać, bo to nie jest takie proste. Dalej, jak sobie pójdziemy tędy, tutaj jest pomnik e, imienia Palionki. Tutaj jest każdy zbudował nasz kolor, czyli to jest kolor Bzyka, mój kolor, kolor, palio, e, kolor e, Palionki i kolor tutaj e, Paliona. Te cztery kolory połączyć. Kurde, SpongeBob!
<laughs>
SpongeBob! Dobra, możemy zostawić takie gały. Ciekawe, co na to Palionka powie. A ty w ogóle jeszcze nie poznałeś Palionki. Ja! No nieźle się zapowiada, no to to będą naprawdę niezłe dymy. Dalej, tutaj jak pójdziesz, zobacz, tu są wojny magazynowe. A to już myślę, że żeś tutaj zdążył zauważyć. Tam jest...
To już widziałem.
Tak, ale tam jest też koło fortuny, zobacz. E, koło fortuny, tak, e, w sensie to jest zrobione tak, że jak tam klikniesz, ten guzik, jak strzelisz na przykład, to wypada jakiś kolor, jak się tam uzupełni.
A działa?
I kiedyś nagrywaliśmy odcinek, że po prostu jak się strzeliło, wypada kolor i trzeba było, wiesz, zobaczyć tu skrzynkę, tu było jakieś wyzwanie, nie? Na przykład. I mieliśmy to wyzwanie do robienia. Takie koła fortuny, wiesz, rozkazuję.
<laughs> Ale fajne.
No to jest, chłopie, solidna rzecz. Tam dalej, na wprost jest sąd. W sądzie było wiele spraw, nie wiem, czy miałeś okazję być w środku. Chodź, wejdziemy.
Nie byłem jeszcze.
Wejdziemy, pokażę ci, jak sąd wygląda, a więc on jest z mojego imienia, proszę bardzo, cyk. I tu jak wejdziesz, to sąd wygląda w taki oto piękny sposób, to jest sędzina, tam są sprawcy, no i stąd się bardzo łatwo da trafić do więzienia, nie? Tak tylko mówiąc, więc no tutaj musisz uważać, żeby kiedyś w kiciu nie wylądować, bo to jest niebezpieczne. Dobra, lecimy dalej. A więc tak, obok sądu mamy następujące budynki. Eee, od czego by zacząć? Tu jest salon samochodowy Bzyka, to jest najmniej używany budynek, praktycznie byłem w nim tylko raz na odcinku, więc naprawdę, no dzisiaj będzie drugi, możemy tam wejść. Byłem tu tylko naprawdę raz.
Uuu, ale fury!
Fury, no, SpongeBob, to jest szybka fura!
Pokaż je.
Uważaj, bo ta na lewo jest Yetiego, lepiej nie tykaj, bo jeszcze się zdenerwuję. Ostatnio była tu niezła spina.
Ej, to patrz to, patrz to.
Nie! SpongeBob! Nie rób tak!
Brum, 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 brum.
Nie rób tak, SpongeBob!
<laughs>
On będzie zły, to totalnie ja!
A ty nie mów mu, nie bądź pagaciarzem, nie mów mu.
No nie powiem, nie powiem SpongeBob, ale no co ty zrobiłeś?
No.
No dobra, dobra, nie powiem mu ani słowa.
Naprawię później.
Dobra, okej.
Później naprawię, ale nie mów nikomu.
Dobra, tutaj mamy farmę, tu jest jedzenie, jakbyś miał ochotę. Tutaj są villagerzy i inne takie sprawy, takie wiesz, oni się tam po prostu rozmnażają.
Tak.
Taka miejsce dla nich.
Kumam.
Tutaj mamy portal do e, Netheru. Tutaj tędy można sobie wejść elegancko. I pewnie też się zastanawiasz, co są te numerki, nie? Co one oznaczają.
Właśnie miałem pytać, właśnie miałem pytać.
A więc te numerki oznaczają kolejność tych budynków, jakie były budowane po kolei, czyli to był trzeci budynek na Palionowie. Już przestaliśmy to numerować, ale tak, tak, ale numerowaliśmy to tak, no i to był trzeci budynek na Palionowie.
Serio?
Eee, tutaj był, tu jest drugi, widzisz, to było jako drugie zbudowane, więc to sobie kiedyś tak numerowaliśmy, żeby było po prostu łatwiej. To jest kopalnia ogólnie. Tutaj jest pierwszy dom Paliona, pierwszy, pierwszy.
Okej.
Taki mały domek, skromny, <laughs> nic tu w sumie nie ma. No i tam jest taka mała piwnica, możesz wejść, zobaczyć. Nie ma Szymonochów, no po prostu. Oj, tutaj Palionka miała taki swój mały kącik, ale no już nie jest różowa. To też bardzo... Oj! Długie to są historie, naprawdę bardzo długie. Okej, dalej, jak sobie przejdziemy prosto, proszę bardzo, to idziemy w alejki. Tu mieszkają wieśniacy w tych domkach, mają lekko, wiesz, podbustowane kolorkami. Tutaj jest pod tłustym tostem, no... No, nie będę, nie będę mówić o tej nazwie. Nie będę... <laughs> Tu, tutaj jak widzisz jest...
<laughs> Nie, nie szanuję, nie szanuję za tą nazwę.
No, no zrozumiane, no bo pod tłustym krabem zostaje ukradzione, no ja to rozumiem, tak?
<laughs>
Za tobą drugi najwyższy budynek w Palionowie, czyli wieżowiec dom na domie.
Uuu, a co tu jest?
Nic, po prostu taki wieżowiec, można sobie wjechać do góry, ale tam nic nie ma w każdych pokojach.
Nic.
Po prostu taki wieżowiec, żeby ładnie, pięknie wyglądał. To jest fontanna, taka po prostu klimatyczna. Tam jest jakiś taki zwykły domek, szósty budynek. Ten domek kiedyś Palion zbudował dla, Palion, dla Palionki, ale ona to olała. Tutaj mieszka Palion z Palionką, w tym miejscu. Paweł na, tutaj po prawej, jako Palion, a na lewo Palionka. Opętana kobieta i na dole mają jakieś magazyny. Dalej, jak pójdziesz, o kurde, że siadł, chopie, SpongeBob, że siadł na lamę, uważaj.
To jeszcze nie moją.
Tutaj jest basen, tu jest basen elegancki z teledysku Palion U S A zrobiony.
Wow!
Nie!
Sorry! Wlazłem do wody.
Jezus, SpongeBob! Co ty robisz z tą gąbką, człowieku? Przecież ty nam wysuszysz całą wodę. Dobra, znaczy...
Już nie będę wchodził do wody, ale przypał.
<laughs> O kurde.
Zapomniałem, że wciągam wodę.
Uważaj na to. Tu jest dom Bzyka, taka pszczółkowa atmosfera. Na lewo jest moja chata, ee, żabkowa.
Gigachata.
Żabkowa, no...
Siedemnasty budynek?
No, no, siedemnasty. Ja na początku mieszkałem w innej. W tej chacie, zobacz, ta chata była moją pierwszą chatą. Ta tutaj to była moja pierwsza chata ee, i to ona jest numerkiem osiem. Widzisz, jest numerek ósmy. To jest moja pierwsza chata.
Mhm.
No tutaj nie było za kolorowo, po prostu widzisz, zwykły taki domek. Nie ma żadnych, wiesz, ekstrawaganckich rzeczy.
Cenne przedmioty.
No coś tu, coś tu jest, coś tu.
Uuu, nie ma gąbek. Lipa.
Ja nie mogę, jakby tylko na gąbki patrzał. A zobacz tutaj, naprzeciwko chata rybacka Bzyka, to był jego pierwszy domek.
<laughs>
No i, i ja to nazwałem chatą rybacką, no bo to w ogóle domku nie przypomina, tylko chatkę rybacką, taką jakby, nie wiem, na ryby ktoś szedł i taka chata była postawiona. Więc tak to zostało tutaj nazwane. Tam mamy za to ul, tutaj ul Bzyku, tutaj miał swój ul, tutaj też, no po prostu zwykły ul. Dalej mamy, proszę bardzo, mapę palionowa, ale tutaj widzę, że jest trochę uszkodzona, ale to jest mapa palionowa w takim ładnym miejscu.
Mhm. Zapomniałem naprawić.
Ty to zniszczyłeś?
Nie, żartowałem.
SpongeBob.
Żartowałem.
SpongeBob, Jezus, ty mnie nie stresuj. Dobra, tam mamy szkołę, ale to jest nienawidzony budynek chat. Fu, na szkołę nienawidzę budy.
Dokładnie.
Walić szkołę, idziemy tędy. Tędy jak sobie przejdziemy, pyk. E, to mamy jakiś kwiatek od Emilki, tu jest jej dom. Tutaj są też jakieś, nie wiem, co to jest, jakaś altanka, nie wiadomo o co chodzi.
Zmieniam.
No, a tutaj mamy domek, jest domek, tu jest tablica donatorów.
<laughs>
Dalej jak pójdziemy, to jakieś, wiecie, takie, widzisz, takie zwykłe jakieś rzeczki, coś takiego eleganckiego.
Mhm, mhm.
Tutaj jest młyn, nad tym młynem też trochę, no wie, <laughs> no taki trochę młynson.
Młyn. To niezły młyn. <laughs>
Tutaj jak pójdziesz, jest domek od Szczypsona, tam dalej, czyli tego, co ci wziął nazwę od tłustego tosta.
Mhm.
E, dalej jest laboratorium od tosta. E, proszę bardzo, to jest tutaj. O, poczekaj, cyk, cyk, cyk. To, to jest laboratorium od tosta. E, no tam nic, w sensie tam Szczypson bardziej działa, wiesz, w laboratorium.
Co tu robicie? Aha.
My tam no, no nie wchodzimy. Mają tam jakieś eksperymenty i te inne swoje sprawy. Tu jest jego podobizna tostowa. A tutaj przed tobą największy budynek na Palionowie, który budowałem ja z Bzykiem. Największy budynek na Palionowie. Potężny. I jak sobie wejdziesz do środka, chodź, wejdziemy do środka, bo tam jest mega ciepło, uważaj, żebyś się nie spalił, gąbkon.
Wow! Chwilkę, nie uciekaj, bo ci nie dogonię.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 spokojnie, czekam, SpongeBob, nie stresuj się.
Biegnę!
Dawaj, dawaj.
Ale taki malutki jestem.
Eee, nie martw się, poczekam. Tu jak wejdziesz, to zobacz, ile to jest lawy. <laughs> Jest wylane solidnie lawy, no.
Wow.
Uważaj, nie właź tam! Jest dziura. SpongeBob, uważaj na takie rzeczy, dobra.
Dobrze.
Tutaj jest piec. E, w tym piecu odmrażaliśmy, jak ktoś zamarzł. Więc tak wygląda ten piec. On jest dalej zamarznięty, kurde, nie wiem, co jest z nim. On po prostu już nie działa. No a tu jest lodziarnia. E, tutaj jest portal. To chcesz loda?
Chcę loda.
Kurde.
Halo!
Lodomir!
Loda!
Lodomir! No do roboty, no!
O!
Ruszcie!
Ulep jednego.
No kurde, no widzisz, no tak to jest, no.
O, o, o!
No tak to jest, widzisz, z nim, no on po prostu, on nie rozumie, no to właśnie Bzyku go zatrudnił, bo on nie potrafi zatrudniać ludzi, on nie ma wizji do człowieka, no. Taki właśnie jest Bzyku, no.
Nie, dobra, to walić te lody.
Oh, nie mam nerwów, nie mam nerwów. Walić. Tutaj jak pójdziesz wyżej, powiedzmy, e, to jest portal, tutaj był kiedyś portal i to był portal do świata Yetiego, bo ogólnie, ja nie wiem, czy wiesz, ale Yeti to jest ciekawy rzezimieszek, bo on kilka razy już w życiu nas tutaj, kurde, próbował oszukać. No ja bym na niego na twoim miejscu uważał, Bo to jest taki, kurde...
No i tak uważam bardzo dobrze.
No, też tego uważasz, no. No to git. No, ale wiesz, on jest taki, że my go teraz lubimy, ale czasem mu potrafi odwalić, więc trzeba uważać, nie? A tutaj jest domek od Palionki, jej łepetyna i tam w środku w sumie nic ciekawego nie ma, więc... A, u góry są jeszcze nasze pomniki, nie? To jeszcze nasze pomniki są. Też trzeba będzie tam twój zbudować z biegiem czasu, więc no widzisz. Tak to wygląda, SpongeBob.
O, fajnie.
Całe Palionowo, przeszliśmy prawie każdy budynek, myślę, że nic nie pominęliśmy, może jakieś sekretne bazy albo coś. Jak oceniasz SpongeBob ogólnie całe? Uważaj, żeby się nie zabić znowu, SpongeBob, bo to jest tak...
Spokojnie, już, już doświadczenie jest.
Umiesz? O, dobra, jak już tak umiesz, to git.
O, tak, idealnie.
Jak oceniasz SpongeBob całe Palionowo w skali od jeden do dziesięciu, jako miasto, jako metropolia, jak to oceniasz?
Nie no, szczerze, tak szczerze, tak z gąbki, to dziesięć na dziesięć.
No? O kurde, ale żeś sypnął liczbą, no powiem szczerze, że nie spodziewał się takiej potężnej liczby, no to jest, kurde, mocna liczba. No więc tak, SpongeBob, ja tobie bardzo dziękuję za, za mu, mu, muc, muc, mu, mocno mocnictwo oprowadzenia cię po Palionowie, a wy widzowie, subskrybujcie koniecznie kanał i napiszcie, co sądzicie o SpongeBobie, bo SpongeBob to jest Gigacox, subskrybujcie, widzimy się jutro, do usłyszenia, cześć!
<laughs> Subskrybujcie!